Słuchajcie. To, co zobaczyłem w tym samochodzie, jak jest instalacja gazowa podłączona, to jak jestem mechanikiem 25 lat, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Patrzcie na to. To jest nic. Tu jest sterownik gazu przyczepiony. Gdzieś tam sobie miał być przyczepiony, nie przyczepiony. Okej, dobra, nie wyszło. Klient pojechał w ogóle do Lublina, zakładał to. Myślałem, że kupił tak, no ale jednak to zakładał w firmie. I zobaczcie, jak są kable popodłączane. No tutaj jest jakaś izolacja, ale w ogóle to nie jest polutowane. To się wszystko rozpadło. Tu jakiś jeden w ogóle nie podłączony. Ogólnie nic nie jest polutowane, tylko są tak poprzecinane i pozawijane o siebie. I to tak wszystko jest. Tutaj jakiś przewód, który spada. Nawet nie docięty równo, tylko tak jakby obgryzł zębami ktoś go. Także no nawet im się nie chciało polutować przewodów. To mówię do klienta, jedź sobie tam do nich i niech ci ten, zawieź im rolkę cyny, to niech polutują może to, może cyny nie mają, albo nie wiem. No nie widziałem nigdy takiej partoliny jak to. To jest jakaś masakra. Bez K. Słuchajcie, tutaj ogólnie autko przyjechało, bo coś przerywa, nie chodzi i tak dalej. Myśleliśmy, że coś tutaj w tej instalacji spartolone, ale nie, znaleźliśmy przyczynę. O, tak ktoś rurę założył dolotową. I dlatego ten samochód nie chce chodzić.